A mogło być tak pięknie, bo tak pięknie zaczyna się ta Ewangelia. Ona się nie zaczyna od słowa biada wam, tak jak słyszymy to dzisiaj w liturgii Kościoła. Ona także w Biblii jest pewną kontynuacją wydarzenia, które miało miejsce wcześniej. Wydarzenia, o którym wczoraj czytaliśmy w liturgii Kościoła. Mogło być tak pięknie, ponieważ Pan Jezus zwyczajnie wszedł do domu faryzeusza, który z różnych motywów, ale zaprosił Jezusa na wieczerzę. Mogło być tak pięknie, ponieważ Pan Jezus to zaproszenie usłyszał. Pan Jezus wykorzystał tę sytuację, żeby wejść do domu faryzeusza. Do domu tego, który nie był mu przyjacielem, który był, jak później się okazało, jego przeciwnikiem. Kimś, kto wyczekuje na błąd Jezusa. Pan Jezus doskonale znał serce faryzeusza, ale pomimo to postanowił wejść do jego domu. Taki jest Pan Jezus. Tak jest niezwykły. Tak jest prosty. Bo kiedy widzi uchylone drzwi do naszego domu, do naszego życia, po prostu chce tam wejść. On nas traktuje naprawdę poważnie. On chce wejść, by tam z nami być. On chce wejść pod nasz dach, byśmy pokazali Mu nasze życie. On chce wejść, aby nas pocałować. On chce tam z nami po prostu być.
Tak prosty i niezwykły jest Jezus. On nie patrzy na to, czy wypada, czy nie wypada, po prostu idzie. On nie patrzy na to, co nas dzieli, On po prostu idzie. Idzie i chce być z nami niesamowicie blisko. Już bliżej być nie można z człowiekiem. Jezus przyjął zaproszenie, żeby z nim, z tym faryzeuszem, spożyć posiłek. Spożywamy posiłek w gronie naszych bliskich, przyjaciół, zapraszamy przyjaciół pod nasz dach. Ta Ewangelia rozpoczynała się naprawdę pięknie. Ona mogła skończyć się naprawdę cudownie. Bo przecież Pan Jezus wszedł pod dach człowieka, który jawił się jako nieprzyjaciel. Poczytajcie Ewangelię, tak rozpoczynają się największe nawrócenia. Tak rozpoczynają się właśnie wszystkie historie najbardziej znanych ludzi, najbardziej świętych ludzi w Kościele, którzy na początku swojej drogi mieli życie i historię połamaną. I wszystko zaczęło się tylko dlatego, że, że On tam wszedł, że On wykorzystał drobną szczelinę, którą zrobili w swoim życiu. Nic się nie zmieniło dlatego, że mieli jakiś pomysł. Tylko dlatego, że On postanowił tam wejść. Że On nie patrzył, jakie są konwenanse. Że był w tym wszystkim niesamowicie prosty. Tak prosta jest Ewangelia. Tak piękna jest Ewangelia. To mogło być naprawdę piękne wydarzenie. Ale skończyło się tym, że Pan Jezus musiał stamtąd odejść. A dzisiaj słyszymy, że musiał powiedzieć nad nimi słowo biada, ponieważ ta obecność Jezusa nie przemieniła serca faryzeusza.
Zaczynało się wszystko pięknie, jak najpiękniej może się wszystko rozpocząć. Przepiękna historia. Ale w tę historię wkroczyło ludzkie ale. Przychodzi Pan Jezus, przyjmuje zaproszenie, ale, bo przecież nie obmył sobie rąk. A my się znamy na wszystkich konwenansach. Wiemy, jak wszystko powinno wyglądać, bo jesteśmy ekspertami od spotkania z Bogiem. Więc my po ludzku wiemy, jak się powinien zachować Bóg. Popatrzcie, jakie to ma bardzo praktyczne odniesienie do naszego życia. Ewangelia jest niesamowicie prosta, jest niesamowicie jasna, klarowna, już bardziej klarowną być nie może. Ale my dodajemy swoje ludzkie ale. O ile czytając Ewangelię, na przykład o tym, żeby nadstawić drugi policzek, co do miłości bliźniego nie mamy wątpliwości. Ale jeśli cię twój przeciwnik uderzy, nadstaw drugi policzek, nie? Ale pytanie jest o moją godność. I stawiamy sobie wtedy to ale. I to już nie jest Ewangelia. To jest jakiś czysty komentarz. A komentarz już nie jest słowem Boga. Komentarz już nie ma mocy słowa Boga. My tym jednym ale potrafimy wszystko zniszczyć. Jezus dzisiaj mówi biada nie dlatego, żeby nie pójść tam i wszystkich równo obsztorcować, tylko Jezus wypowiada to biada z wielkim bólem, że nie może tam uczynić żadnego cudu. Jezus nie mówi tego biada w takim ludzkim naszym odruchu, że nie, że chce ich skarcić i, i wyrzucić, nie? Rozpędzić na siedem możliwych wiatrów. Tylko Jezus ma w sobie ból, ponieważ oni są kompletnie zamknięci.
Oni na zewnątrz, to co Pan Jezus mówi, nie? Dla Pana Jezusa naprawdę nie jest problemem to, że oni są faryzeuszami, że oni, że oni żyją w grzechu. Jezus nie wypowiada dzisiaj tego biada nad ich grzechem. Tylko Jezus mówi biada, bo wasze serca są zamknięte. Biada mnie, bo wpuszczacie mnie do pewnego momentu w waszym życiu, a potem, a potem Jezu, wynoś się. Tak, takie jest nasze życie. A Jezus, kiedy przychodzi do naszego życia, On zawsze przyjmuje zaproszenie. Ale On zawsze chce wejść głębiej, tam, gdzie naprawdę jesteś. Zejść w najciemniejsze przestrzeni twojego życia. Tam, gdzie sobie już absolutnie nie radzisz. Gdzie może sam boisz się nawet zajrzeć. Jezus chce tam wejść. I naprawdę może być w nas taka postawa, że z zewnątrz będziemy wspaniałymi chrześcijanami, nie? Przyjęli, przyjęli Pana Jezusa, nie? Przyjęli księdza po kolędzie. Raz w tygodniu siedzą w kościele, nawet zdarza się, że w pierwszej ławce. A to są już w ogóle siostry zakonne, to one są już w ogóle, nie? Super nad chrześcijaństwo, nie? I... Ale możemy tak naprawdę Pana Jezusa nigdy do serca nie wpuścić. Możemy ciągle obmywać to, co jest na zewnątrz, a Jezus mówi wnętrze. Ja jestem gotów tam wejść. Jesteśmy gotowi dawać dziesięciny z, ze wszystkiego, co mamy, tak? Z mięty, ruty, każdego ziela. No, ale Boża miłość, Boża sprawiedliwość. Jezus biada dzisiaj nad śmiercią, bo Jezus nie godzi się z naszą śmiercią. Ewangelia jest życiem, bo Chrystus jest życiem. Chrystus nie zgodził się nigdy na waszą śmierć. Dlatego, kiedy my związujemy działanie Jezusa, my bardzo często się kłócimy z Bogiem, dlaczego nie działa w naszym życiu. To jest poważne pytanie. O to, czy my Go naprawdę do środka wpuszczamy. Czy my nie jesteśmy chrześcijanami tylko z metryki? Czy my nie jesteśmy chrześcijanami jakkolwiek z tradycji? Czy my mamy jakiekolwiek do Niego odniesienie?
Czy my mamy naprawdę z Nim relację? I to taką relację, w której On chce z nami wieczerzać w najgłębszych zakamarkach naszego życia, nawet tam, gdzie brzydzisz się samym sobą. Ale taki jest Pan Jezus. Ewangelia jest niezwykle przejrzysta, klarowna. To my poprzez nasze ale bardzo często robimy z Ewangelii farsę. Bardzo często komplikujemy sobie życie, dodając to jedno małe słowo ale, a ono może zmienić wszystko. To jedno małe ale może zniszczyć całą naszą historię. Owszem, Ewangelia jest piękna, ale jest też trudna, mówi Pan Jezus. I nieraz jest ciężka, dlatego że jak przyjmiesz Jezusa do swojego życia, prędzej czy później musisz się zmierzyć z tym, co w tobie jest ciemnością, z tym, co w tobie jest grzechem, z czym sobie absolutnie nie radzisz. Ale kto powiedział, że będzie łatwo? Kto powiedział, że życie za Jezu- z Jezusem, droga za Nim, to droga pełna sielanki? Owszem, taką jest dla człowieka, który ma z Nim relację, który zna Jego głos, który z Nim nieustannie przebywa, który jest człowiekiem wolnym i już niczego nie chce w życiu komplikować. Popatrzcie, ile doktoratów pisze się na temat Ewangelii. Kto to później czyta? Mam taką cichą nadzieję, że nikt. Nieraz spieramy się o wiele różnych rzeczy rozmaitych, nie? Ewangelia jest niesamowicie prosta, ale trzeba ją czytać. Trzeba ją brać do ręki. Nieznajomość, mówi święty Hieronim, nieznajomość Pisma Świętego jest nieznajomością Chrystusa. Jak nie czytamy Słowa, jak nie przebywamy w Jego towarzystwie, to Go nie wpuścimy do naszego życia. Panie Jezu, który przechadzasz się teraz między nami, który dotykasz nasze serca, który przyjąłeś nasze zaproszenie z przeróżnych motywacji. Może one nie są dzisiaj czyste, ale Ty chcesz wejść po to, by z nami wieczerzać.
Prosimy Cię, otwórz nasze serca, abyśmy się nie bali Ciebie wpuścić tam, gdzie sami już dawno utraciliśmy wszelką nadzieję. Abyśmy uwierzyli w Twoje słowo, które ma niesamowitą moc. Słowo pełne miłości i miłosierdzia. Ty sam dzisiaj dotykaj naszych serc i mocą tego słowa je przemieniaj.